Cześć, witam Was nrgeek w rozwiązaniu konkursu realizowanego wspólnie ze strefą kursów kropka p l. Przypominam, że do wygrania było osiem kursów mojego autorstwa z różnych tematów, głównie oczywiście, głównie wszystkie z grafiki, bo na niczym innym się nie znam. No i zadanie wasze było dosyć proste, mianowicie trzeba było odpowiedzieć na pytanie, jakiej techniki użyłem w tym fragmencie filmu, który był w filmie z konkursem. Aby odpowiedzieć prawidłowo na to pytanie, wystarczyło wejść na stronę strefa kursów kropka p l, otworzyć edycja wideo, zakładkę, następnie wybrać sobie efekty trzy D i tutaj ten film był dostępny. Technika się nazywała Camera Mapping i ten, kto odpowiedział na to pytanie, miał oczywiście, był oczywiście wybrany tutaj do losowania. Teraz dostałem sto około dziewięćdziesięciu maili, na razie zakryję wasze maile, około stu dziewięćdziesięciu maili, z czego prawidłowych było, zobaczmy, z czego prawidłowych było sto osiemnaście. sto osiemnaście prawidłowych odpowiedzi i z tych odpowiedzi będę losował. Na razie zakryję wszystkie te wasze maile i wyjaśnię, na jakiej zasadzie będzie losowanie przebiegało. Odkryję sobie tutaj jednego. Mam tutaj losowego jakiegoś Jana Kowalskiego, to jest mój stworzony nick. E, przypuśćmy, że wylosuję Jana Kowalskiego. E, Jan Kowalski w odpowiedzi na, z odpowiedzią, w mailu z odpowiedzią podał trzy kursy, które chciałby dostać. Było to kompresja wideo, drugi powiedział jako techniki pracy, a trzeci kurs, jaki chciałby dostać, to tworzenie animacji. Teraz, jeżeli Jan Kowalski zostanie wylosowany jako pierwszy, dostanie kurs ten, który zaznaczył sobie jako pierwszy, czyli kompresja wideo. Jeżeli zostanie wylosowany i kompresja wideo już zostanie wybrana przez kogoś innego, dostanie kurs numer dwa, który sobie wybrał, techniki pracy. Jeżeli obydwa kursy są już e, przez kogoś wzięte, no to dostanie kurs, który wybrał numer trzy, tej tworzenia animacji. W sytuacji, gdy zostanie wylosowany i żaden z tych kursów już nie będzie dostępny, no to ja wtedy będę losował, co, co dostanie, całkowicie randomowy kurs, który wybiorę z tych, które no oczywiście pozostały. Niestety e, nie mogłem tego zorganizować inaczej, także musicie tutaj uwierzyć na słowo, że losuję to całkowicie randomowo. Ok, ponownie użyjemy sobie generatora liczb randomowych, random kropka org. Będziemy losować od, od dwójki do stu, chyba osiemnastu, stu osiemnastu, zobaczmy, do stu osiemnastu.
stu osiemnastu. Dlaczego dwójki? Ponieważ jedynka to tutaj jest pusta. Jeszcze wyjaśniam, jak widzicie, pusta, a wasza, waszy, wasze maile zaczynają się od numeru dwa. Ok, zobaczmy, kto dostanie pierwszą nagrodę. Klikam Get Numbers i numer sześćdziesiąt osiem. sześćdziesiąt osiem. Któż to się ukrywa pod numerem sześćdziesiąt osiem? Biały Bartek dwieście jeden małpa W P kropka P L. I Bartek wybrał sobie jako pierwszy kurs Cinema cztery D Essentia. Szukam, czy go jeszcze mam, czy już nie pogoniłem go na Allegro. Jest Cinema cztery D Essentia dla Ciebie, Bartku dwieście jeden. Zaznaczam sobie tutaj na niebiesko. Właściwie to inaczej. Całą zaznaczę, że już jest ten kurs niedostępny. Na czarno. Ok. A to, że wy-, co wygrałeś, zaznaczę sobie na niebiesko. Ok. W porządku. Jeżeli ponownie wylosuję Bartka, no to wtedy będę losował dalej oczywiście. Tak chciałbym, żeby każdy wygrał, yy, miał szansę, a nie żeby jedna osoba dostała dwie nagrody. Także klikam again i kolejny numer to dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć. Któż się kryje pod dwadzieścia pięć? Pawito dziewiętnaście dziewięćset dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com. I widzicie, Pawito wybrał ponownie sobie tutaj Cinema cztery D Essentia, ale niestety ten kurs już jest niedostępny, więc zostanie to, co wybrał sobie drugie, czyli efekty specjalne. Patrzę, patrzę, gdzie ja je mam. Efekty specjalne dla Pawito. Ok, odkładamy. Zaznaczamy na czarno i tutaj sobie zaznaczymy na niebiesko, żeby wiedział, kto co dostał. Ok. Losujemy trzeci kurs. Again. Numer sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć maszyna losująca wybrała. Brabro Polak. Brabro Polak wybrał sobie kurs, co my tutaj mamy? trzy D S Max Essentia. Chyba najczęściej wybieraliście ten kurs. Brabro Polak dostaje trzy D S Max Essentia. Zaznaczam na całość na czarno i to zaznaczam na niebiesko. OK. I lecimy dalej. Again. trzydzieści pięć. Maszyna losująca wybrała trzydzieści pięć. Pod numerem trzydzieści pięć Tyborek dwadzieścia pięć małpa o dwa kropka p l. I Tyborek wybrał sobie kurs Tworzenie czołówek. Szukam. Tworzenie czołówek dla Ciebie.
Zaznaczamy całość jako czarną. I tu zaznaczamy na niebiesko. Ok. No już niewiele tych kursów zostało, cztery, połowa za nami. I ponownie losujemy. Again. osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt trzy. Pod numerem osiemdziesiąt trzy kryje się Kasztelewicz Maciel, Maciej, przepraszam, małpa gmail kropka com i pan Maciej wybrał sobie efekty trzy D. Efekty trzy D. Proszę bardzo, efekty trzy D dla Ciebie. Zaznaczamy całe, wyłączamy na czarno i zaznaczamy na niebiesko. Ok. A jeszcze taka mała informacja. Najmniej wybieraliście kodeki kompresja wideo. Zgaduję, że większość z Was jest ogarnięta z kodekami, także ten kurs był chyba najmniej wybierany. Najczęściej wybieraliście trzy D S Maxa i Cinema cztery D Essentia, co jest oczywiście dobrym rozwiązaniem, bo chcieliście się nauczyć po prostu a, z początków tych wszystkich programów i według mnie to jest bardzo dobra, e, bardzo dobra droga nauki. Ok, klikamy again. siedemdziesiąt siedem. siedemdziesiąt siedem. Zaznaczamy na biało. Lemeszek małpa gmail kropka com. Pan Lemeszek wybrał sobie kompresja wideo. Akurat mi się udało trafić kogoś, kto najmniej wybierał tą kompresję wideo. Kompresja wideo dla Ciebie. Zaznaczamy sobie tu na czarno i pan Lemeszek na niebiesko. Ok. Pewnie się jeszcze, że dobrze zaznaczyłem wszystko, bo potem, żeby mi się to nie myliło. Ok, losujemy dalej. Again. trzydzieści siedem. trzydzieści siedem. Na biało M. Krajewski dziewięćdziesiąt osiem. I pan Krajewski wybrał sobie a, już niedostępne kursy, ale ma tutaj między innymi trzeci, czyli tworzenie animacji. Tworzenie animacji dla Ciebie. Zaznaczamy sobie. M, pan M. Krajewski. I tutaj sobie zaznaczymy na niebiesko. Mam nadzieję, że potem wszystkim dobrze powysyłam te kursy, bo to u mnie też jest różnie. <laughs> Ok, klikamy again, ostatni i numer trzy, mały numer. Jak widzicie, numery niskie też są trafiane. Pod numerem trzy kryje się N jeden tan, małpa o dwa kropka p l, N jeden tan, małpa o dwa kropka p l. I akurat się udało, że wybrał między innymi pan Nathan, chyba to jest, z tego chyba tak mi się wydaje. Techniki pracy, które zostały dla Ciebie. Techniki pracy, proszę bardzo.
Eee, zaznaczamy, OK. I osoby, które wygrały, zostały już rozlosowane. Teraz proszę Was o osoby, które wygrały, aby z tego maila, z którego wysłały mi odpowiedź, wysłały mi swój adres, pełny adres, imię i nazwisko i adres, łącznie z kodem pocztowym, bo często ludzie wysyłają w trzech mailach. Najpierw imię, nazwisko, potem ulicę i potem, jak przypomnę, to jeszcze kod pocztowy, także pełny adres. I ja do Was te oczywiście kursy wyślę. Napiszcie mi, co sądzicie o takich kursach, czy o takich konkursach, czy powinienem właśnie zrobić jeszcze takie kurs, konkursy, gdzie można wygrać coś z kursów, co można zrobić, co można się nauczyć. A może jeszcze ze strefą kursów coś zrobię. Wiem, że są jeszcze dwa fajne kursy, których niestety nie dostałem, a z tego względu, że były one w trakcie produkcji. Są to kursy, słuchajcie, nie wiem, czy one już są dostępne, chyba jeszcze nie są wrzucone przez kierownika strefy kursów. Mianowicie są to interiory Cinema cztery D i interiory trzy D S Max, czyli dwie jakby a, wizualizacje w oparciu o dwa właśnie tutaj systemy graficzne, czyli Cinema cztery D i trzy D S Max. I chyba jeszcze powinno być Motion Graphics, którego chyba też jeszcze nie ma tutaj wrzucone, a który pewnie będzie niebawem. Także dziękuję Wam serdecznie za to, że wysłaliście prawidłowe odpowiedzi. Cieszę się, że osiem osób dostanie jakieś kursy, które sobie wybrało. No i oczywiście do następnego. Czekam na Wasze komentarze. Wpadnijcie też na stronę strefy kursów, zobaczcie, jakie kursy mają. Może coś faktycznie Wam się przyda, może czegoś byście chcieli się nauczyć. Myślę, że warto inwestować w siebie. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.